Czy te oczy mogą kłamać? Na pewno! Iluzja przetestuje Waszą percepcję i postrzeganie kolorów. W pudełku z grą znajdziecie 12 kart ze strzałkami oraz 96 kart kolorów z obrazkami na awersie i procentami na rewersie. Wartości te wskazują, ile procent danego koloru znajduje się na awersie karty. Karty ze strzałkami tasujecie i układacie w zakryty stos, a następnie dobieracie najwyższą kartę ze stosu i kładziecie ją na stole. Karty kolorów ułóżcie obok w osobnym stosie i wyłóżcie jedną z nich obok strzałki. Pierwszy gracz dobiera nową kartę koloru i kładzie ją na lewo albo na prawo od wyłożonej już karty, tak by znajdowała się na linii wskazanej przez strzałkę. Karty należy zawsze układać w kolejności od najniższej do najwyższej wartości procentowej koloru wskazanego przez strzałkę. Pamiętajcie, że zabronione jest podglądanie rewersów kart. Polegacie tylko na własnym wzroku i szacunkach. Kolejna osoba może wybrać, czy zgadza się z zaproponowaną kolejnością całego rzędu, czy uważa, że został popełniony błąd. Jeżeli się zgadza, to dobiera kolejną kartę z talii i dokłada ją do rzędu w dowolne miejsce, także pomiędzy kartami. Wcześniej położonych kart nie wolno jednak zamieniać miejscami. Po wyłożeniu karty kolejka znów przechodzi na następną osobę i tak dalej do momentu, aż ktoś nie zakwestionuje poprawności całego układu. Gdy gracz stwierdzi, że w rzędzie jest błąd, odwraca wszystkie karty na drugą stronę. Kolejność będzie poprawna, jeżeli wartości procentowe będą rosły od karty położonej najbliżej strzałki do tej położonej najdalej. Dwie sąsiadujące ze sobą karty o tej samej zawartości koloru nie są uznawane za błąd. I jeżeli gracz wątpił słusznie, czyli chociaż jedna karta w układzie została błędnie dołożona, bez znaczenia w którym momencie gry, wątpiący otrzymuje jako nagrodę kartę ze strzałką. Jeżeli okaże się, że wszystkie karty ułożone są prawidłowo, karta ze strzałką trafia do gracza, który wyłożył ostatnią kartę w tej kolejce. Po rozpatrzeniu wątpliwości wszystkie karty koloru są usuwane ze stołu i rozpoczynacie nową rundę od wyłożenia nowej karty ze strzałką. Gracz, który zdobył punkt w poprzedniej rundzie, dobiera pierwszą kartę koloru. Gra trwa do momentu, gdy któryś z graczy zdobędzie swoją trzecią strzałkę i tym samym zostanie zwycięzcą. Możecie także zdecydować się na rozegranie wszystkich 12 rund, wówczas zwycięzcą zostanie osoba, która zdobyła najwięcej kart.